Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Jest poniedziałek, 20 stycznia, czas na kolejny poniedziałkowy trening odwagi, czyli cykl, w którym wzmacniamy naszą pewność siebie, poczucie własnej wartości, pozytywne myślenie, wszystko po to, żeby jeszcze fajniej, radośniej i odważniej żyć. Tydzień temu namawiałam Cię do tego, żebyś zamienił się na chwilę w małe dziecko, wziął kartkę papieru i wypisał wszystkie marzenia, które gdzieś głęboko w Tobie grają. Żebyś nie tworzył żadnych barier, tylko z otwartą głową wypisał to, o czym naprawdę marzysz, gdzieś głęboko w sercu. Mam nadzieję, że dałeś sobie tę chwilę przyjemności i masz całą listę marzeń na ten rok i w ogóle na swoje życie, ponieważ w tym tygodniu będziemy te marzenia spełniać. Mam nadzieję, że wiesz, że marzenia same się nie zrealizują. Wszystko zależy od tego, jakie działania podejmiesz i co zrobisz z tymi marzeniami, żeby je zrealizować. Więc w tym tygodniu wybierasz ze swojej listy trzy takie najbardziej upragnione rzeczy, coś, o czym naprawdę tak najbardziej na ten moment marzysz i przypisujesz tym marzeniom datę realizacji, czyli wpisujesz tam, do kiedy zobowiązujesz się to marzenie zrealizować lub chciałbyś, żeby to marzenie się zrealizowało. A następnie zaczynasz działania, czyli już w tym tygodniu robisz coś, co przybliża Cię do realizacji tych marzeń. W każdym marzeniu są rzeczy, które możesz zrobić już dzisiaj, żeby być o krok bliżej do nich. Jeżeli na przykład chciałbyś gdzieś wyruszyć w podróż, to może w tym tygodniu mógłbyś się zorientować, jakie są ceny w tym kraju, jakimi liniami mógłbyś lecieć, gdzie mógłbyś nocować, jakie potrzebujesz mieć środki zgromadzone, żeby tę podróż zrealizować. Jeżeli na przykład marzysz o jakiejś modyfikacji swojej ścieżki zawodowej, to może możesz się rozeznać, czego potrzebujesz się jeszcze nauczyć, żeby na przykład zmienić pracę, jakie kompetencje posiąść, w czym się udoskonalić lub w ogóle zastanowić się, w jakim kierunku zawodowym Ty chciałbyś w przyszłości iść. Czasami nasze marzenia nie do końca zależą tylko od nas, no bo jeżeli na przykład marzysz o pięknym, satysfakcjonującym, radosnym związku, no to zależy to też od tej drugiej osoby. Ale już dzisiaj możesz Ty sam zrobić rzeczy, które Cię przybliżą do realizacji. Może na przykład mógłbyś o siebie bardziej zadbać, zaopiekować się sobą. Być może mógłbyś częściej wychodzić do ludzi, tak żeby dać sobie szansę poznania kogoś nowego. A być może, co jest bardzo częste i ważne, masz niepozałatwiane sprawy z przeszłości, które nie pozwalają Ci wejść w zdrowy, fajny związek, taki, jakiego oczekujesz. Więc być może mógłbyś już w tym tygodniu zrobić coś, co Cię przybliży do tego, żeby to marzenie zostało zrealizowane. Więc w tym tygodniu wybierasz 3 najważniejsze dla Ciebie na ten moment marzenia, zamieniasz je w cele, dlatego że jeżeli nadasz im datę realizacji, to one przestają być już tylko jakąś wizją, ale stają się realnym celem, a następnie robisz pierwszy krok, żeby się zbliżyć do realizacji tych marzeń, Zobaczysz, że jeżeli zrobisz ten krok, to poczujesz większą siłę, pewność siebie. Będzie Ci się chciało zrobić coś kolejnego, dlatego że już będziesz czuł, że jesteś bliżej, że to marzenie nie jest tylko zdaniem zapisanym na kartce, ale ono zaczyna realizować się w Twoim życiu, a to Ci da niesamowitą energię do tego, żeby faktycznie niebawem cieszyć się ze spełnienia tego marzenia. Trzymam za Ciebie kciuki, życzę Ci pięknego styczniowego tygodnia i widzimy się za 7 dni w kolejnym poniedziałkowym treningu odwagi. Wszystkiego dobrego Ci życzę.